Mam nadzieję, że tym razem się najem. Ale jedząc w wolnym tempie to raczej niemożliwe. Ale w szybkim tempie jak najbardziej. Do dzieła, dziewczyny! Ten burger wygląda całkiem nieźle. Zamierzam się delektować każdym jego kawałkiem. Suzy, a nie wydaje ci się, że jesz go zbyt wolno? W takim tempie nigdy go nie skończysz. No dobra, pomogę ci. Wezmę sobie niepotrzebne dodatki. Dopiero zaczynam się w nim rozsmakowywać. Ej, a gdzie się wszystko podziało? Mary, czy to twoja sprawka? Po prostu chciałam ci pomóc. Przepraszam, ale nie mam czasu na pogaduszki. Czeka na mnie mój ogromny, soczysty burger. Na mnie też. I jeszcze butelka coli. Tylko spójrzcie. Za chwilę ustanowię rekord świata w najszybszym jedzeniu burgera. Nie spodziewałam się tego po niej. I po wszystkim. Teraz tylko popić. Idealne połączenie smaków. Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Będę jeść szybko. A ja jak żółw.
Oh.
O nie!
Ew.
Tylko nie śmierdząca ryba. Nie chcę jej jeść w jakimkolwiek tempie. Fu, ona jest taka obślizgła, jakby ją ktoś posmarował klejem. Nie, nie mogę. Zabierzcie ją ode mnie jak najdalej. Zaraz mnie zemdli. Dlaczego ona jest taka ogromna? Co za koszmar. Mary, jak ty to robisz?
What?
W sumie to nie takie straszne. Podziwiajcie mistrza. Nie wydaje mi się, że dam radę to powtórzyć. Dlatego proponuję, żebyśmy przygotowały koktajl. Wrzucamy rybę do blendera i mielimy. Gotowe! Ten aromatyczny napój wypijesz w ciągu kilku sekund.
Mmm.
Ale apetyczny. Częstuj się.
Oh.
Ale ja nie chcę. Widzisz, nawet ci posmakował. Ani trochę. Fuj, o mały włos nie zakrztusiłam się całym kawałkiem. <laughs> Zdarza się.
Jestem gotowa na nowe smakołyki. Dobrze, że można je zjeść w szybkim tempie. A średnie tempo też nie jest najgorsze. A mi wolne tempo wcale się nie podoba.
No. Mm-mm.
Powstrzymajcie się przez chwilkę.
What?
Co ty robisz, Mary? Przesypię wszystkie chipsy do jednej miski. A to wyrzucamy. Dodamy pozostałe. Jeszcze mi tu czegoś brakuje.
No. Wow!
Dlaczego to zrobiłaś? Dlatego. Głowy w górę, otwierajcie buzię szeroko i do dzieła. Moje chipsy za nic do mnie nie dolecą. No w końcu udało mi się spróbować chociaż jeden kawałek. Wolniej! Nie nadążam ich łapać. <laughs> Kogoś chyba zasypała lawina z chipsów. W sumie całkiem mi się to podoba. Hurra! Znowu będę jadła w szybkim tempie. Ech, nic nowego. Jak to? Przecież mamy nowe danie. Makaron z sosem. Spróbuję trochę w standardowym tempie. Wystarczy. Nie chcę więcej. Nie wiem, jak się do tego zabrać. O! Przygotuję sobie z tego burrito. Od razu lepiej. O, gdzie się podziały jej maniery? Ale to jest pyszne. Teraz twoja kolej. Proponuję, żebyś już zaczęła. Czuję, że to trochę potrwa. Wow, ale długi makaron. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzi. A co to? Co ona tu robi? Jak się tu znalazła? Sama nie mam pojęcia. Co ty tu robisz? Przepraszam, muszę dojeść ten makaron. Nie wypada przychodzić bez zaproszenia.
What?
Jeszcze tylko trochę. No kiedy to się skończy? O nie! To kosz na śmieci. Mary za tym stoi. Uważaj, Mary. Makaron ze śmieci? No bardzo śmieszne. Poczęstuj się i ty. O, ona wygląda na mega wściekłą.
Smacznego! W końcu zjem coś w szybkim tempie. I w dodatku to będzie tort. Wygląda obłędnie.
Yeah.
Pozwólcie, że zacznę. Ale pyszny. Aż mi słów brakuje. Ach, też chcę go spróbować. Już mi ślinka cieknie. Poczekaj chwilkę, teraz ja. Uwierz, wystarczy mi kilka sekund, żeby się z nim rozprawić. Zawsze chciałam dostać tortem w twarz. Wow, niezły apetyt.
What?
Nie miałam pojęcia, że ona jest taką wielbicielką słodyczy. No, co tak patrzycie? Wszystko w porządku. Widzę, że już skończyłaś, więc ja zacznę. Powolutku spróbuję krem. I jeszcze troszkę. Zaraz ci pomożemy, żeby szybciej poszło.
Oh.
Ej, a gdzie się podział mój tort? Za wolno go jadłaś. Trzeba było ratować sytuację. Ale z was przyjaciółki. W końcu będę jeść szybko. Pokonałam wszystkich.
Oh.
A ja znowu będę wolno jak ślimak. O nie, to przecież brokuły. No dobra, chociaż spróbuję. Obrzydlistwo. Wygląda na to, że Suzy nie posmakowało. Myślę, że ze mną będzie podobnie. Będę jeść wolno i może wtedy będzie łatwiej. W takim tempie będziesz to jadła 100 lat.
Ew.
Nie szkodzi, jestem cierpliwa. Zobaczcie tylko, jakie cudo wyszło. A teraz dodamy trochę sosu. To prawdziwe kulinarne arcydzieło. Piękne, pyszne i zdrowe. Czas spróbować.
Mhm.
No, z tym pysznym to trochę przesadziłam. To okropne. Trzeba jak najszybciej zabić ten smak sosem. Teraz ja się boję tego spróbować.
Mhm.
Wydaje mi się, że będzie łatwiej, jeśli rozbiorę brokuła na różyczki.
Jestem niczym odkurzacz, który pochłania wszystko, co spotka na swojej drodze. Ojej, chyba się coś zapchało. Przepraszam. Nie chciałam tego zrobić, ale wstyd. Dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień. Za chwilę się przekonamy. Nie rozumiem. Po co nam te rośliny? Ja też nie rozumiem. Mają kolce. Spróbuję, jak smakują, ale wątpię, że przypadną mi do gustu. O, okropne! Najadłam się. Wielkie dzięki. Po czymś takim nie bardzo mam ochotę tego spróbować. A co jeśli przygotuję z tego sałatkę? Zobaczymy, co z tego wyszło. Fuj, też nie bardzo. Ale myślę, że z tego może być wspaniała maseczka dla dłoni. O, a teraz posmaruję tym buzię. Już czuję, jak moja skóra robi się miękka. A co ja mam zrobić? Życzcie mi szczęścia. Oho, Suzy ma nerwy ze stali i zęby też. A już nie mogę. Nie powinnam tego jeść. Chociaż wyszedł mi całkiem fajny obrazek. No, zgadzam się. Wow, to pizza! Ciekawe, z czym jest. Sprawdźmy. Pachnie czekoladą. Wspaniale. A ty co masz? Ja mam pizzę z gumy, tak jak myślałam. Jestem pewna, że smakuje o wiele lepiej niż czekolada. A tak przy okazji pięknie pachnie. Jest taka słodka. Pyszna. Uwielbiam gumę. Nie ma nic lepszego na świecie. Szalenie podoba mi się ten smak. Od razu tak pomyślałam. Ty nic nie rozumiesz, Jess. Od takiej pizzy nie można się oderwać. Mogłabym ją żuć bez końca. Super. To najlepsza guma do żucia, jaką kiedykolwiek jadłam. Oj, zapomniałam o balonach. Zobacz, co potrafię. Rewelacja, świetna zabawa. Mówiłam ci, że lubię dobrze zjeść. Przy okazji, jeśli zwinąć kawałek pizzy w rurkę, idealnie mieści się do buzi. Widzisz? Zostało mi tylko trochę. Chcę cieszyć się tymi ostatnimi chwilami. Zawsze będę pamiętać tę pizzę.
Chyba już się skończyła. Kurczę, dlaczego tak szybko? Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Teraz moja kolej na przekąskę. Jestem pewna, że pizza czekoladowa będzie pyszna. Ekstra. Bardzo chciałabym jej spróbować. Myślę, że jeśli wezmę jeden plasterek, Jess niczego nie zauważy. Jestem pewna, że jest tak samo dobra jak pizza z gumy balonowej. Ej, gdzie się podziało moje jedzenie? Monika, odłóż pizzę na miejsce. Ale ja chciałam tylko jeden kawałek. Mogę dać ci w zamian resztę mojej gumy. Nie mam mowy. To nie jest dobra wymiana. Poza tym ta guma była w twojej buzi. Nie sądziłam, że jesteś aż taka wrażliwa, jeśli o to chodzi. Przestań mnie rozpraszać. Muszę zjeść jeszcze mnóstwo kawałków pizzy. Jeśli się podzielisz, to przyspieszymy ten proces. Mam już jednak inny plan. I tak dostanę swoje, zobaczysz. Jestem pewna, że Jess nie jest przygotowana na takie niespodzianki. Co się dzieje? Dlaczego lecę do góry? Miłego lotu, Jess! Mam lęk wysokości. Sprowadźcie mnie z powrotem na ziemię, proszę. Muszę się pospieszyć i zjeść pizzę, zanim balon pęknie. Super. Jest pyszna. Jednak lubię czekoladę tak samo jak gumę do żucia. Jest taka delikatna, po prostu rozpływa się w ustach. Świetnie, już jestem w kosmosie. Co dalej? O nie, to kosmici. Pomocy, pękł mi balon, spadam. Pizza była niesamowita. Najadłam się do syta. O, chyba Jess wraca. Masz rację, Monika, to ja. Co się stało z moją pizzą? Zjadłaś ją? Oczywiście, że nie. Ogromne czekoladowe ciastko, co za szczęście! Wielka guma balonowa? Super! Od dawna chciałam poćwiczyć szczęki. Myślę, że to ja powinnam zacząć. Boże, nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. To ciastko jest takie ładne, że nie chcę go zepsuć. Ale ochota na słodki przysmak bierze górę. Pyszności. W środku jest mleczne nadzienie. Co za miła niespodzianka. Dobrze, że trafiłyśmy do tego challenge'u. W przeciwnym razie nigdy nie spróbowałabym czegoś takiego. Ech, został ostatni kęs. Najadłam się, ale niczego nie żałuję.
Teraz wyglądasz jak hipopotam. Serio? Powinnaś troszeczkę odpocząć, zanim to wszystko przetrawisz. Jestem gruba, to straszne. Nie płacz, wiem, jak przywrócić ci formę. Musisz po prostu poćwiczyć. Ta sztanga jest taka ciężka, ledwo mogę ją podnieść. Trzymaj szybko! Czy to na pewno pomoże? Nie jestem przyzwyczajona do dźwigania ciężkich rzeczy. Sztanga ciągnie mnie w dół! Wygląda na to, że naprawdę nie była gotowa do ćwiczeń. Mogę zrobić wyciskanie leżąc. Słuchaj, myślę, że dam radę. Dobra, ta sztanga jest teraz dla mnie za lekka. No i jak ci się podoba moja nowa figura? Dobra robota, możesz być z siebie dumna. Teraz twoja kolej na jedzenie. To jest zadanie, z którym na pewno sobie poradzę. Pyszności. Super. To nie będzie trudne do zjedzenia. Patrz, włożyłam już prawie połowę do ust. Niezłe tempo. I po wszystkim pozostały tylko słodkie wspomnienia. Właściwie to zapomniałaś o drugiej części. Ups, chciałam już zrobić balony. A teraz masz gumę na całej buzi. To nic takiego. Szkoda, że muszę to wszystko wyrzucić. Stop! Co tu się dzieje? Chyba ktoś kradnie mi gumę. Monika, dowody prowadzą prosto do ciebie. Dlaczego zawsze kradniesz moje jedzenie? Będę musiała cię związać, żeby to się więcej nie powtórzyło. Myślę, że nasz challenge idzie świetnie. Podoba mi się, a tobie? Masz ochotę na gumę do żucia? Widzę, że nie. No dobra, to sama ją zjem. Możesz mi wierzyć na słowo, że jest pyszna. Jess, nie powinnaś puszczać balonów, nie umiesz. O nie, Monika utknęła w balonie. Wygląda na to, że miała rację. Wypuść mnie stąd! Już lepiej. Wydaje mi się, że przykleiłam się do podłogi, ale to nie jest najgorsze w tym wszystkim. Jess, jak się masz? Nie wiem, z czego się śmiejesz, nie jest mi do śmiechu. Ale wyglądasz bardzo śmiesznie. Wow, wielkie wiaderko Nutelli, jestem zadowolona. Zobaczmy, co ja mam. Jak dużo gumy! To prawdziwy prezent. Nie mogę się doczekać, kiedy to spróbuję. Spójrz, Monika, można w tym zanurkować. Nie robi to na mnie wrażenia. Moja Nutella jest tak czekoladowa, super. Chciałabym się w niej wykąpać. Wygląda naprawdę kusząco.
Kurczę, chyba nie dali mi łyżki. Czym ja to będę jadła? Dobra, użyję rąk. Tak jest nawet lepiej, smaczniej. Uwielbiam zlizywać smakołyki z palców. To takie miłe uczucie. I bardzo niehigieniczne. Fu. Po prostu jesteś zazdrosna, przyznaj. Ej, co to jest? Nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam spróbować trochę prosto z wiaderka. Monika, dlaczego to zrobiłaś? Mam czekoladę na całej twarzy. Nie na całej. A teraz na całej. Mam nadzieję, że to wystarczy, żebyś nie zbliżała się do mojej Nutelli. Narysowałaś mi wąsy? Dobra, udawajmy, że jestem kotkiem, który lubi się oblizywać. Świetny pomysł, nie będę przeszkadzać. Przy okazji wymyśliłam, czego można użyć zamiast łyżki. Myślę, że wygodnie będzie jeść krem patyczkiem. Nie wiem, co zamierzasz. Dokąd idziesz? Natychmiast potrzebuję zamrażarki. Chcę zrobić lody czekoladowe. Postawię to tutaj na jakiś czas. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. Musimy poczekać, aby się o tym przekonać. Odmierzam czas. O, jak szybko mija. Tak jest nawet lepiej. To znaczy, że mogę już zabrać lody. Chyba zamarzły. To jest właśnie to, czego potrzebuję. Pospiesz się i pokaż, co ci wyszło. Musisz być troszkę bardziej cierpliwa. Patrz, już wyciągam. Oto moje czekoladowe lody na patyku. Według mnie wyglądają niesamowicie. Oj, ten smak! Co za wspaniały plan, rewelacja! Sama jestem zachwycona. Ja też chcę polizać. Naprawdę dobre. Co ty sobie wyobrażasz, Jess? To moje lody. To nic takiego, o co ci chodzi? Nie mogę się oderwać. Szkoda, że zostało tak mało. Chyba zjem to wszystko naraz. Nie będę już potrzebowała patyczka. Nie musisz rozrzucać śmieci. Skoro już skończyłaś, to ja zaczynam. Myślę, że będzie pysznie i wesoło. Zastanawiam się, czy zjem tyle gumy. Zawsze możesz poprosić o pomoc. Jestem tutaj. Nie mam w zwyczaju wątpić w swoje siły. Jestem pewna, że dam radę. Najważniejsze, żeby nigdzie się nie spieszyć i po prostu cieszyć się chwilą. Zaczynam nabierać apetytu. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, że nie wiesz, jak niesamowita jest ta guma. Tylko moja szczęka jest troszeczkę zmęczona. Chciałabym zaznaczyć, że wszystkie papierki wyrzucasz w moją stronę. Przepraszam, nie zwróciłam uwagi. Pozwól mi to posprzątać chwileczkę. Wystarczy zdmuchnąć je suszarką do włosów, nic skomplikowanego. Jakie to miłe uczucie. Moje włosy tak pięknie powiewają na wietrze. Widzisz? Mówiłam ci, że nie ma problemu. A gdyby tak za pomocą suszarki do włosów zrobić jedną wielką gumę?
To niezły plan, warto spróbować. Udało mi się, Monika, widzisz to? Niesamowite. Zobacz, jak płynna jest ta guma. Jak zamierzasz ją zjeść? Już coś wymyśliłam, ale potrzebuję twojej pomocy. Wystarczy wlać gumę do buzi przez lejek. Monika, świetnie sobie radzisz, tak trzymaj. Guma się skończyła. Czuję się trochę dziwnie. Zaczynasz puchnąć od środka. Zaraz zrobię balona. Jess, teraz jesteśmy całe w gumie. Przepraszam, nie chciałam.